Top 5 najwyższe budynki we Wrocławiu. Zastanawiacie się, które wrocławskie budowle pną się najwyżej? Sprawdziliśmy zarówno wieżowce, jak i kościoły. Zaczynajmy odliczanie. 5. Kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, 80 metrów. Jeden z najwyższych kościołów we Wrocławiu, mylony czasem z katedrą z powodu monumentalnych gotyckich kształtów. Znajdująca się przy ulicy Prusa świątynia powstała w XIX wieku, ale pierwsze ślady budowli sakralnej w tym miejscu pochodzą ze średniowiecza. W czasie budowy zawaliła się północna wieża, dlatego jest niższa niż sąsiednia, która pnie się na 80 metrów. 4. Akademik Kretka, 85 metrów. Akademik Kretka to większy brat domu studenckiego Ołówek. Oba budynki już na stałe wpisały się w krajobraz Placu Grunwaldzkiego. Kretka ma 23 kondygnacje i blisko 300 pokoi. Budynek przez chwilę dzierżył miano najwyższego we Wrocławiu. Stało się tak po wyburzeniu Poltegoru w 2007 roku, a przed wybudowaniem Skytower w roku 2012. 3. Bazylika Świętej Elżbiety, 92 metry. Aż trudno w to uwierzyć, ale jeszcze w 1529 roku wieża kościoła była aż o 40 metrów wyższa i gdyby bazylika przetrwała wichury i pożary, które wiele razy ją nawiedzały, byłaby najwyższym kościołem w Polsce. Mimo zmiany wysokości dalej jest w czołówce, a w dodatku to jeden z popularnych punktów widokowych położony najbliżej rynku. Na wieżę można dostać się tylko wąskimi, krętymi schodami. 2. Archikatedra pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, 97 metrów. Najważniejszy i najwyższy kościół we Wrocławiu. Gotycki budynek w obecnym kształcie został wybudowany w XIV wieku. Jednak badania archeologiczne wykazały, że murowana świątynia stała w tym miejscu już w X wieku. Hełmy, które wieńczą wieżę katedry, sięgają blisko 100 metrów. Na platformie jednej z wież znajduje się punkt widokowy i, co ciekawe, można wjechać na niego windą. 1. Skytower, 212 metrów. To najwyższy budynek we Wrocławiu i jeden z wyższych w Polsce. Widać z niego nie tylko całe miasto, ale i choćby Śnieżkę czy Góry Sowie. Wieżowiec powstał w miejscu biurowca firmy Poltegor, który ze swoimi 92 metrami do 2007 roku był najwyższym wieżowcem we Wrocławiu. Pierwotnie szczyt budynku miał się znajdować na wysokości 258 metrów. Ostatecznie skończyło się na 212. Na 49. piętrze Skytower znajduje się jeden z najwyżej położonych punktów widokowych w Polsce. To już wszystko na dzisiaj. Po kolejne zestawienie top 5 zapraszamy niebawem.